No nie wiem, czy doleci może. Tutaj straci wysokość trochę.
Moim zdaniem, moim zdaniem doleci.
No może, może. Moim zdaniem chyba będzie znowu.
O, przeleci.
Przeleci?
No zależy, ile jeszcze zrobi zakrętasów.
Nie.
No, nie doleci. Coś myślę, że nie doleci.
A, moi,
Ale się zbliża. Przeleci tym razem.
Nie doleci.
a moim zdaniem doleci.
Nie doleci.
A moim zdaniem...
Nie doleci.
Dajesz, dajesz, Fernando!
No kurczę, naprawdę, naprawdę czad.
Fernando!
No, to nie wiem, kto bliżej.
Ile liczymy?
Czad.
Tu, tak? Ty na kroki bez taśmy?
No. Nie no wiesz, już się ten.
Fernando, jesteś na pudle.
Odejdź. Raz, dwa, trzy i stopa.
Nie!
Nie oszukuj.
Ale prawda.
No jak?
To Michał trzeci?
Trzy kroki.
Pan Michał mnie wypomógł.
No jak?
Trzeci?
Dobra, no to.